Prawie wszyscy lekarze z Rady Medycznej odeszli. Twierdzą, że rząd ich rad nie słucha, więc bez sensu jest dalej radzić. Ci lekarze to kolejna grupa, która pod wpływem nacisków politycznych opozycji nie potrafi docenić osiągnięć rządu w walce z wirusem. Tu jest podobnie jak z resztą społeczeństwa, które nie docenia walki rządu z inflacją i drożyzną. Znów opozycja wywleka, że tu parę osób dostało mniejsze pensje, tam komuś zwiększyli opłaty, ale to są jednostkowe przypadki, które giną w ogromie dobrodziejstwa, jakie spłynęło na kraj w postaci Polskiego Ładu. Ceny rosną, ale rząd reaguje natychmiast. Premier wygłosił apel, żeby nie podnosić cen, bo to szkodzi ludziom. Morawiecki nie pozwoli ludzi skrzywdzić, bo lepiej nie upiec tego chleba, jeżeli koszty pieczenia wzrosły, niż podnosić jego cenę. Jak apele nie pomogą, to się ustali państwowe ceny. Jest już prośba do klientów, żeby ceny kontrolowali. Tu można by też zachęcić, żeby się organizowali. Jakaś ogólnopolska inspekcja robotniczo-chłopska była taka kiedyś i miała swoje zalety. Dziś mogłaby też wspomóc szpitale, kontrolować, czy respiratory są odpowiednio konserwowane, czy pacjenci są prawidłowo leczeni. Warto by teraz szybko pokazać tej upolitycznionej Radzie, co stroi fochy, że była niepotrzebna. Tym wszystkim doktorom i profesorom pokazać, że świetnie dajemy sobie radę bez nich. Mamy dobre przykłady z przeszłości. Ja już to tu pokazywałem, dzisiaj przypomnę jeszcze raz, bo warto.
Stale wzrasta sympatia i zaufanie do inspekcji robotniczo-chłopskiej, tej najdoskonalszej formy ludowładztwa. Polarna Ircha tym razem postanowiła uzdrowić sytuację w służbie zdrowia. W przychodni rejonowej zanotowaliśmy duże zaniedbania i uchybienia, a więc niezwłocznie przystąpiliśmy do działania. Ja poszłem na komendę sporządzać raport służbowy, a porucznik Girela z bezpieczeństwa przeprowadził rozmowy z personelem.
Więc tych wacików i tych też nie będziecie wyrzucać, one do dwukrotnego użytku będą. Ja tu wynotowałem przypadki nieprawidłowego leczenia. Temu Makowskiemu niepotrzebnie dawaliście wapno, kotarbę trzeba było położyć do łóżka.
Inspekcja robotniczo-chłopska
Nawet tutaj, na sali operacyjnej, jest w stanie pomóc. Powinna pomóc. Oczywiście wszystko zależy od postawy lekarza. Niestety niektórzy wywyższają się nad tego robotnika, chłopa i ubeka z inspekcji. Zbywają byle czym tych dzielnych ludzi, którzy no może nie mają takiego wykształcenia, ale mają instynkt klasowy. Ja wierzę w instynkt. Ja tu nawet dzisiaj zaprosiłem kilku takich towarzyszy z inspekcji robotniczo-chłopskiej. Sam zaprosiłem, dałem im fartuchy, dałem narzędzia, dałem im pacjenta i oni operują.
Trzymaj go.
Tu pojawia się szansa dla otwartych głów, gorących serc. Otwórzmy wrota sal operacyjnych ludziom ideowym, pewnym klasowo. Wyrzućmy wreszcie przeciwników ustroju. Oni są nam niepotrzebni. Przecież widać, że świetnie sobie dajemy radę bez nich.